I witamy serdecznie na zmaganiach ligowych. Spotykamy legendę polskiego boksu. Henryk Zatyka jest z nami. Jak się ogląda tą ligę po tej reaktywacji?
No ja ostatnio mecz ligowy oglądałem 20 lat temu. Jestem naprawdę bardzo zadowolony. Jest publiczność, jest rywalizacja. Co do poziomu to możemy różnie patrzeć, ale ważne, że to się zaczęło. Myślę, że z latami jak będzie, to już będzie przez to większe zainteresowanie i poziom będzie wyższy. Jest to naprawdę super, jestem bardzo zadowolony.
No trzeba podkreślić, że drugi raz spotykamy się tutaj w hali na Bemowie i jest komplet publiczności.
Dokładnie. I to bardzo dobrze, bo jak jest publiczność, coś się dzieje, to będzie więcej ludzi będzie zaczęło trenować. Bardziej ten sport będzie popularny, bo stąd będzie, nie wiem, 1000 ludzi, to niech dwóch zaprosi synów na treningi, niech to będzie otoczka, niech coś się dzieje. Im więcej się dzieje, tym więcej będzie dobra dla boksu. Myślę, że też trochę czasu potrzeba, ale coś się dzieje. Idzie do góry. Nie stoimy w miejscu tak jak kiedyś, albo cofaliśmy się. Coś się dzieje. Myślę, że dzięki prezesowi Nowaczkowi też dużo. On to trochę to pomógł, bo gdzie są pieniądze, tam jest sport, wiadomo. To nie jest lata 90., 90., jeszcze za darmo trenowali. Teraz muszą być pieniądze, żeby był sport. Tam gdzie są pieniądze, jest sport. Są pieniądze i mamy coraz wyższy boks.
No i dobrze to wygląda też i telewizja, partner telewizyjny, także to wszystko się składa na ten obraz tego boksu.
No oczywiście. Znaczy musi być telewizja, musi być telewizja, musi być reklama, musi być coś się dzieje. Musi być show. Te ludzie przychodzą i poziom jest coraz wyższy. Ja chciałem powiedzieć, że w latach 90. jak była liga, na halę Gwardii przychodziła pełna hala, połowę stało pod halą. Też było show. I był wysoki poziom. Później był zastój, nie było zainteresowania boksem, boks umierał. Coś się dzieje. Jak coś się dzieje, to i sport jest lepszy.
No i też legendy boksu mają się gdzie spotkać, powspominać.
No tak, ja widzę starą Legię, my kiedyś wszyscy przeciwko siebie boksowaliśmy. Ani wrogami nie byliśmy, ale była rywalizacja. A teraz spotykamy się z kolegami z Legii, się spotkałem, jest super, wspominamy dawne czasy.
Nie boksujecie się teraz.
Nie, nie, znaczy ja inaczej. W mojej wadze nikogo tu nie ma. <laughs>